Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, coby sie wōm darzyło i mnożyło wszyjsko boskie stworzynie. W kōmorze, ôborze, wszyndy dobrze. Coby sie wōm darzyły kury cubate, gęsi siodłate. Cobyście mieli telo cielicek, kielo w lesie jedlicek. Telo ôwiecek, kielo mak mŏ ziarecek. Telo krōw, kielo w sąsie kuplōw. Coby sie wōm darzyły kōnie z białymi nogami. Cobyście ôrali sztyroma pługami. Jak niy sztyroma, to trzoma. Jak niy trzoma, to dwoma. Jak niy dwoma, to jednym, ale co głodne. Cobyście mieli telo dzieci, kielo przi piecu śmieci. W kożdym kōntku po dzieciōntku, a na piecu troje. Ino cobyście mi niy pedzieli, ze to wtore moje.
Na szczęście, na zdrowie, na tyn nowy rok, coby wōm wypŏd z pieca bok. Coby wōm z pieca wypadła ruła, coby wōm gaździno schrubła. A do reszty, cobyście byli zdrowi i weseli, jako w niebie janieli. Amen.